Witam wszystkich. Mamy dzisiaj dwunastego grudnia dwa tysiące dwudziestego rok. Zajrzymy do rodziny, do tej rodzinki w domu. Co tu się dzieje? Wyjmę słoiczek, żeby było bezpieczniej. Popatrzymy zaraz. Dobrze. Zdejmiemy powałkę. Zobaczymy, co tu się dzieje dobrego w tej rodzince. Dobra, odstawimy tą rameczkę pustą. To jest pusta rameczka. Nic tu nie ma. Troszkę syropu. Dobra, odstawimy zatwór. Zobaczymy tu. No, się pszczółka przykleiła, tu widzę. A, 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 poszła. No, troszkę złożyły sobie tu syropu. Troszkę syropu sobie tu złożyły. Nic wielkiego. Ale troszkę syropu. Dałem im troszkę rzadszy syrop. No bo tamten syrop słabo pobierały. Troszkę wody dolałem. I troszeczkę tu po rameczkach im polałem. Tu, ale tu się widzę, pszczółka przykleiła. Może ją. O, o, jest troszeczkę czerwiu. Trochę syropu sobie. Tu gdzieś mateczka mi się migła. Tak chyba. O, jest, tu chodzi. Przechodzi na drugą stronę. Jest troszeczkę zasklepionego już czerwiu. O, jajeczka są. Zobaczymy z drugiej strony. Tylko inaczej wezmę rameczkę.
Odwrócę może tak. O. Co tu jest? No to też troszkę czerwiu. O, tu otwarty czerw jest. Powolutku, a nie przybywa, nie zmniejsza się jak gdyby ta rodzinka. Cały czas, o tu jest zasklepiona rameczka, ale to jeszcze chyba z poprzedniego. Cały, cały czas jest na tym samym poziomie. O, tu mateczka widać chodzi. Troszeczkę złożyły sobie teraz tu syropu wokół. Widać to? Chyba widać. Pyłek chyba na bieżąco zjadają, bo nie widać pyłku. Zaraz zobaczę jeszcze na tamtej rameczce. Czy tu jest pyłek, pierzga gdzieś? Nie, syrop jest. Ale pierzgę muszą, bo pierzgę, pyłek dokładam, to ubywa pyłku cały czas. To muszą go jakoś zjadać. Pobierać sobie ten pyłek. Tylko trzeba jeszcze wymyśleć jakiś system, żeby lepiej pobierały ten syrop. No niby pobierają. Zmieniłem kąt światła. Też lepiej zaczęły się zachowywać. Ale trzeba jeszcze chyba, mi się wydaje, że trzeba im dać większy pojemnik. Na następny raz damy im większy pojemnik, bo to cały czas stoi w tym samym poziomie. Co się urodzi, tyle się osypie. Nie możemy tego napędzić bardziej. Ale cała zima przed nami. Będziemy robić jeszcze, może ktoś napisze jakiś pomysł. Daliśmy rzadszy syrop, także go tam troszeczkę lepiej biorą. Aha, jeszcze błąd. Błąd. Jeszcze może im tu tego syropu damy na tę rameczkę. To będą sobie pobierały. O, o, o. Łatwiej, łatwiejszy, bo tu nie za dużo pszczół jest. Gdyby było więcej pszczół, to podejrzewam, żeby było łatwiej to.
O, one tu chętnie przychodzą. O, o, o. Z ramki łatwiej im wziąć. O, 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 przychodzą, widzicie? Pobierają sobie z rameczki ten syropik. Tutaj też im damy. O, proszę. Z tej rameczki sobie łatwiej pobierają. Dobra, i tak może starczy. Na razie. Niech to sobie wezmą. Zdejmę, będzie bezpieczniej. A trzeba szukać metod, aby żeby je zachęcić, bo gdyby tych pszczół było tu więcej w tym uliku, to one by sobie spokojnie brały z tej, z tego słoika. Ale pszczół, pszczół jest mało. No więc musimy szukać metod, żeby to jakoś je zachęcić do brania tego syropu. O, że. Oj, fajnie. Oj, elegancko. No i mamy przejrzany ulik. Będziemy wyciągać jakieś wnioski z tego, a żeby to znów coś może wprowadzić, coś pomyślimy, coś wymyślimy, coś nowego. Rano dałem im tam do tego, do tego, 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 o, tak widać pewnie, miodziku, syty. Też pobierają, bo wybrały wszystko. Pobierają, także pyłek też wybierają, także no jest, no funkcjonuje ta rodzinka. Na razie funkcjonuje, byśmy chcieli, żeby lepiej funkcjonowało. Ale musimy znaleźć widocznie jeszcze jakąś metodę, ale zobaczymy w większym pojemniku, co się będzie działo.
I, i wtedy będziemy mieli jeszcze jakiś pogląd lepszy. Na dzisiaj by było chyba tyle. Dzięki wszystkim za uwagę. Do następnego.